Cześć, mam na imię Jola. Na co dzień uczę krawiectwa w Ultramaszynie, prowadząc różne kursy. Natomiast dzisiaj w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia porozmawiamy na temat szpuleczek. Jak je prawidłowo nawijać i jak się nimi posługiwać. Zapraszam. Tak jak tutaj widzicie, możecie mieć szpuleczki w różnych kolorach, mogą być takie neutralne, przezroczyste, białe. I teraz tak, szpuleczki między sobą na pewno mikroskopijnie się różnią co do wysokości w dwóch typach. Maszyny firmy Brother potrzebują swoich szpuleczek i one są minimalnie niższe, prawie że niezauważalnie, ale Brother ma swój typ szpuleczek. Większość maszyn, praktycznie poza Brotherem, ma uniwersalne szpuleczki i wszystkie te tutaj, które widzicie, one mają zastosowanie do większości maszyn domowego użytku. I tak jak tutaj już widzicie, macie podgląd, nie polecam, nie ma takiej potrzeby, żeby stosować jakiekolwiek szpuleczki metalowe w tych nowych maszynach. Także plastikowe są dosyć mocne, wytrzymałe i dopóki nie nadepniemy na nią gdzieś, nie stąpniemy, to ona naprawdę się nie uszkodzi. Jeżeli jeszcze zwrócimy uwagę na to, że mamy dobrze ustawiony naprężacz, dlatego że nitka, jak będziemy za chwilę ją rozwijać na szpuleczkę, musi być poddana określonemu naprężeniu. I jeżeli ktoś posiada jakąś bardzo starą maszynę w domu, to często było tak, czy jest, że zbyt intensywnie trzymający naprężacz i brak blokady w ilości nawiniętych nici po prostu rozsadzały te nitki naszą szpuleczkę i po prostu szpuleczki pękały. Ale jeżeli to wszystko działa tak jak należy, to na pewno te szpuleczki nie ulegają psuciu. Poza tymi wielkościami i rodzajami mamy szpuleczkę, która będzie miała taką dziurkę. Tutaj zaraz pokażę. O, tutaj taki otworek. Nie mówimy o tej dziurce, tylko o tym malusieńkim tutaj otworku. Zgodnie z zasadami elementarne, chodź tu, chodź, już pozbieram, żeby nie uciekały. Elementarne zasady są takie, że Wkładamy sobie przede wszystkim nitkę od szpulki, która też ważna jest, żeby była ustabilizowana na maszynie, żeby nam nie spadała, żeby nitka była przeprowadzona drogą zgodnie z instrukcją narysowaną na maszynie lub w instrukcji, lub po prostu mamy już wiedzę, jak prowadzimy, czyli tutaj jest haczyk i tu jest naprężacz do szpulowania. Nitka nie może od tak sobie gdzieś tam leżeć, czyli dowolnie po prostu pod naprężaczem, tylko ma być pomiędzy tymi blaszkami. I to będzie tak w każdej maszynie. Dalej ta nitka powinna znaleźć się pomiędzy talerzykami, czyli tutaj, i wyjść nad szpuleczkę, czyli tak. Ja zaraz już pokażę, żeby to było dokładnie widać. Czyli zobaczcie. Nawet tutaj, zgodnie z tym rysunkiem, macie wejść pomiędzy talerzyki i wyjść dziurką na zewnątrz do góry. I tak właśnie uzbrojoną maszynę i szpuleczkę w nić możemy dopiero poddać tu właśnie szpulowaniu. Zauważcie, że od naprężacza do szpuleczki nić przytrzymana jest jak struna. Ona nie leży, tylko jest napięta. Trzymacie ten ogonek, oczywiście nie za długi, żeby Wam rąk wystarczyło. No tutaj trzpień szpulujący dopychamy w prawo i już mamy możliwość szpulowania. Nigdy nie dopuszczajcie do takiej sytuacji, żeby ta nitka, która jest tymczasowym przytrzymaniem, wkręciła Wam się do szpuleczki. Po kilku, kilkunastu obrotach zatrzymujecie się, wycinacie tak jak ja to przed chwilą zrobiłam, do czysta, tu nic nie wystaje i kontynuujecie po oczyszczeniu na szpulowanie nitki na szpuleczkę. Czy musicie nawinąć do pełna? Nie, możecie nawinąć ile chcecie.
Jeżeli ma maszyna zadecydować, kiedy zakończyć szpulowanie, to odpowiedzialne jest tutaj to urządzenie. I ono, jak spojrzymy tutaj z góry, to to urządzenie, nie, nie uciekajcie, nie uciekajcie, nie ma równego kształtu dookoła. Jest chudsze, grubsze i najgrubsze. I w zależności od tego, którą pozycję tego właśnie jakby plastikowej tej części ustawicie przy szpuleczce, to tak dużo będzie nawiniętych nici. Jeżeli będzie grubsza część, czyli głębiej wchodzi w szpuleczkę, to maszyna nawinie nam mniej. Jeżeli weźmiecie śrubokręt i to przestawicie, tu jest dosyć mocno, widzę, dokręcone. Jeżeli to obrócicie w którymś kierunku, no to zmienicie jakby zasięg do środka. Tak będzie wtedy chudsza część wewnątrz w szpuleczce i maszyna nawinie więcej nici. Czyli teraz patrzymy na rezultat. I już maszyna, zobaczcie, się blokuje. Nie chce więcej, gdyż nici już maksymalnie dociskają do tego ogranicznika i więcej maszyna nie nawinie, dopóki nie zmienimy położenia tej grubości. No to mamy rozwiązanie tej zagadki, kiedy to się skończy szpulować i czy możecie mniej lub więcej. Jak widzimy nawiniętą szpuleczkę, to widzimy, że jest tu gładko, słój za słojem nawinięte, także po prostu ładnie poukładana nić i to jest dosyć twarde. Tu nic nie da się jakby wgnieść, to nie przypomina nam takiego kłębuszka luźno nawiniętego. I to jest prawidłowo naszpulowana nić. Przy okazji następnego szpulowania zobaczcie, że to jest szpulka bez dziurki. Czy Wy musicie wkładać tę dziurkę? Absolutnie nie. Ja też nie wkładam, nawet jeżeli jest dziurka, tylko muszę przytrzymać sobie nitkę i nawinąć kilka Obrotów, tak, żeby była przytrzymana końcówka nici. I musicie przy tym zwrócić uwagę, żeby kierunek okręcania nici był zgodny z kierunkiem obracania się szpulki. Bo jak nawiniecie to odwrotnie, to w pierwszych ruchach szpuleczka nić rozwinie. Czyli jak wkładacie w dziurkę, bo ją macie, to macie obojętny stosunek nici i to maszyna zdecyduje, w którą stronę nakręci. A jak robicie to w sposób ręczny, jak każda krawcowa czy długo szyjąca osoba, to musicie po prostu nakręcić w odpowiednim kierunku, a nie byle jak. I teraz przy wyjaśnieniu tej kwestii pokazuję Wam wadliwe nawinięcie. Co się stało? Pominęłam naprężacz. I nawet jeżeli on jest już troszeczkę zużyty lub idziecie po prostu tak na skróty brawurowo, to jeżeli nie korzystacie z tego naprężacza, to za chwilę pokażę, co należy robić, bo tak szpuleczka nie może być nawinięta, to znaczy z tak nawiniętą szpuleczką maszyna ma prawo źle szyć. Albo w którymś momencie Wam zerwie. Zobaczcie, te nici są jak w jednym wielkim bałaganie. Czasami jest nić pod spodem, czasami na wierzchu i maszyna ma prawo szarpnąć lub w ogóle mieć jakby taką niemoc, że no po prostu szyła dobrze, teraz szyje źle. Bo to jest po prostu jeden wielki tutaj kołtun, gdyż nie była nić naprężona przy szpulowaniu. No i teraz co? Zmarnowałam tyle nici? Nie. Zakładacie ową szpuleczkę zamiast nici głównej i przewijacie ze szpuleczki na szpuleczkę, tylko już kontrolujecie prawidłowość. I znowu mogę już włożyć, dopilnować tej drogi tutaj. Nawijam zgodnie z kierunkiem kręcenia się szpuleczki, bo już znam swoją maszynę. Dociskam i przewijamy w sposób dobry z tego złego nawoju.
I mamy przewinięte. Widzicie różnicę? No to jest to początkowa nitka. O, widzicie? Nie widzicie, bo uciekło. Różnicę w nawoju zdecydowana jest. I teraz to ma ogromny wpływ, czy maszyna będzie idealnie szyła, czy będzie miała problemy z szyciem prawidłowym. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli robimy to rzeczywiście już tak, wiecie, wprawna krawcowa robi szybko, jakaś droga do prowadzenia jest dosyć długa, daleka, nie chce nam się po prostu. Nic się nie stanie, jak w ogóle pominiemy jakiekolwiek tutaj urządzenia, ale to jest taka, jak mówię, droga na skróty dla tych, którzy chcą tak, bo chcą. To wy musicie mieć wyczucie już w rączkach i w paluszkach, żeby napinać nić i układać, widzicie, słoje, czyli góra, dół, góra, dół, góra, dół. Widzicie? Po co pokazuję taki niedobry sposób? Po to, żebyście wiedzieli, co zrobić, jak naprężacz Wam się zepsuje, tak? Czyli to jest sposób taki, co zrobić, jak się nie da inaczej zrobić. I też to będzie prawidłowo, ale musi być twardo, <laughs> twardo nitka nawinięta, tak jak za pierwszym razem pokazywałam w tym najbardziej książkowym sposobie. Do końca dnia otrzymacie rabat na podstawowy kurs szycia, gdzie znajdziecie jeszcze tajniki prawidłowej obsługi maszyny i podstawowe tajniki szycia. Oraz na wszystkie szpuleczki znajdujące się właśnie w sklepie Ultramaszyny również otrzymacie rabat. Mam nadzieję, że od tego momentu już wszystkie tajniki związane ze szpuleczką zostały wyjaśnione, jak również już wiecie, że jest to dosyć banalna rzecz, ale bardzo ważna, żeby Wasze maszyny dobrze szyły. Jeżeli jeszcze zabrakło jakiegoś wyjaśnienia, to piszcie w komentarzach, a jesteśmy do Waszej dyspozycji. Przypominam również o subskrybowaniu naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.